Hello, welcome to Latvia. Babies all round. Shaggy, shaggy, monster, monster.
Tutaj mamy budynek o nazwie Trzej Bracia. Mamy również podobny taki budynek o nazwie Trzy Siostry w sąsiadującym mieście z Rygą. Tutaj trzeci budynek, który przedstawia nam najstarszą budowlę, jaka została zachowana w Rydze.
Fajnie, a co tu jest? Co to?
A tu jest napisane, że pierdolą zamiast tego nowe bloki.
O, i to sobie spoko. Nagraliśmy, zachowane, będzie fajnie.
Czekają aż
Oni się dopiero wszyscy rozkładają, myślę, że to będzie warto wrócić za jakiś czas. Sprawdzić sobie to wszystko. Zobacz, jakie masz diamenty, kurczę. Kobiety, jak zobaczą takie rzeczy, to trzeba się zawijać. Pałac Kultury i Nauki na Litwie. Na Łotwie. <laughs> Pewnie na Litwie też jest. Jesteśmy na szczycie Pałacu Kultury i Nauki w Rydze. I mamy tutaj taki tarasik widokowy.
Polityczne. I chodzi o to, że te zwierzęta próbują przejść przez żelazną bramę, żeby, wiecie...
Żeby nie jechać na rzeźni, żebyś nie ubiło.
Nie, nie na rzeź, Mateusz.
A żeby co?
No, żeby Łotwa była wolnym państwem.
A jest takim szybkim.
A ty co, Maty, myślisz o tej świni?
O, to ja przy translatorze.
Nie wiem, to osioł. Dla mnie to jest ten pierwszy, to jest osioł, pies, kot i kogut, a nie.
I teraz uwaga, przetłumaczę wam, co pan mówi. Jak potrzecie nos, to przyniesie wam to szczęście.
To będziecie mieli brudne zarazki na rękach ze wszystkich ludzi.
Mati, potrzyj któregoś po nosie. A tego pana potrzyj po nosie.
Poczochrałem bobra.
<laughs>
To jest osioł, nie ten świnia.
To jest guziec, taka świnia z Afryki.
Osioł? Nie, osioł.
Tutaj jakaś ekipa coś kręci. Z czego to jest? Cholera wie. Jesteśmy w Muzeum Holokaustu w Rydze. Ze mną ekipa. Gdzie? Co? Tam nie idziemy jednak?
To jest jedynka.
Aha, to jest jedynka.
Są litery alfabetu hebrajskiego.
Okay.
Ten dom ma 120 metrów kwadratowych, a podczas ryskiego getta mieszkało tutaj około 30 osób.
A, tu, w tym pomieszczeniu.
No, i jest jeszcze góra. Ale czajcie, 30 osób tutaj mieszkało.
O, widzisz, będziesz nam narrację prowadziła. Podzielę się z tobą zyskami z wyświetleń.
Damian. Ja już to 6 razy odtworzyłam, tylko ja to odtwarzam.
O, ja mam 2,20.
O, a tutaj pani leje bimberek, znaczy właściwie to jest brandy, zrobione z miodu. Destylacja, ciach,
Bimber z miodem.
bimberek z miodem, tak jest.